Siemanko wszystkim, z tej strony Miigao, no i w tym odcinku na kanale chciałbym wam przedstawić kilka kolejnych bardzo ciekawych informacji odnośnie powrotu Klombo po ostatniej wielkiej aktualizacji. No ale zanim przejdziemy do dalszych informacji w tym odcinku na kanale, to chciałbym wam szybko przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, jak i też subskrypcję z dzwoneczkiem, no i pamiętajcie też o wpisaniu unikalnego kodu twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w kolejnym odcinku, tak jak te dwie osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego oto filmu na kanale, czyli oczywiście powrotu Klombo po ostatniej wielkiej aktualizacji. A więc jak chyba każdy z was powinien bardzo dobrze wiedzieć, dokładnie wczoraj o godzinie 10 rano do gry Fortnite została wprowadzona pierwsza wielka aktualizacja tego obecnego sezonu drugiego w rozdziale trzecim, czyli mowa tutaj oczywiście o aktualizacji 20.10. Sama aktualizacja, jak już dobrze mogliście usłyszeć, była pierwszą wielką aktualizacją tego obecnego sezonu drugiego w rozdziale trzecim, no i wprowadziła tak zwane pierwsze zmiany w tym obecnym sezonie. To znaczy, że to właśnie ta aktualizacja przedstawiła wszystkim graczom, jak dokładnie będzie przebiegał cały obecny sezon drugi w rozdziale trzecim i mowa tutaj w głównej mierze o całej fabule tego obecnego sezonu, jak i przy okazji przedstawiła nam kilka nowych postaci, które niebawem po prostu pojawią się w Fortnite. Ten temat jednak rozwinąłem wam bardzo szczegółowo na moim wczorajszym odcinku na kanale. Oczywiście, jeżeli ktoś go jeszcze nie widział, to polecam sobie zajrzeć, no a w tym odcinku na kanale chciałbym w głównej mierze poświęcić go Klombo, ponieważ to właśnie o nim w ostatnich kilkunastu godzinach, czy tam nawet można powiedzieć dniach, zrobiło się bardzo głośno. Ponieważ po tej aktualizacji, czyli aktualizacji 20.10, czysto teoretycznie możemy powiedzieć, że Klombo powrócił na wyspę i tak powrócił on na wyspę i obecnie znajdują się trzy różne miejsca, w których znajdują się trzy inne dinozaury. Oczywiście powiedziałem tutaj, że trzy inne dinozaury ze względu na to, że sam Klombo nie był jedynym dinozaurem na mapie i były dokładnie trzy różne Klombo na wyspie, które chodziły w innych miejscach i każdy gracz mógł po prostu zobaczyć w innym miejscu tego samego dinozaura. No i nie zmienia to faktu tego, że twórcy gry po najnowszej aktualizacji przedstawili wszystkim graczom informacje na temat tego, gdzie obecnie znajduje się Klombo i kiedy dokładnie powróci on na tą obecną wyspę. Ponieważ to właśnie po wczorajszej aktualizacji w plikach gry pojawiły się bardzo ciekawe informacje na temat nowych, specjalnych, sekretnych zadań Klombo, które każdy gracz będzie mógł wykonać, no i co ciekawe, te wyzwania wszyscy możecie wykonać, wchodząc po prostu do gry. Samo wyzwanie, które pojawiło się po tej aktualizacji, tyczy się tego, że musimy odwiedzić trzy miejsca, w których obecnie znajduje się Klombo, no i teraz w tle tego oto filmu będziecie mieli minimapkę z zaznaczonymi kółkami, w których miejscach znajdują się kryjówki tego oto dinozaura. Co ciekawe, sam Klombo obecnie nie jest tak jakby widoczny na tej obecnej wyspie, jednakże osoby, które grały w sezonie pierwszym rozdziału trzeciego dosłownie na samym początku dobrze wiedzą, że Klombo przez pierwszy początek sezonu hibernował pod śniegiem, no i na obecną chwilę tak jakby ponownie to robi, ponieważ w tych trzech miejscach, które obecnie wskazuje ta minimapa, którą możecie zobaczyć teraz w tle tego oto filmu, wskazują na trzy nowe kryjówki Klombo, z których wylatuje tak samo dym jak w sezonie pierwszym, no i to właśnie z tego powodu wiemy, że tam jest Klombo.
Dodatkowo, jeżeli każdy gracz odwiedzi wszystkie te trzy miejsca w jednym meczu, no to tam niekoniecznie w jednym meczu, ale jak po prostu każdy gracz odwiedzi te trzy miejsca, te, które mieliście na minimapce, to przy okazji wykonacie specjalne zadanie, które da wam dodatkowy poziom. Z tego, co możemy się dowiedzieć obecnie w internecie, jest to dokładnie 10 tysięcy PD za wykonanie tego oto zadania, dlatego też jeżeli ktokolwiek z was chciałby zdobyć dodatkowy poziom na swoje konto w Fortnite, to wystarczy, że polecicie w te trzy miejsca w jednym meczu i dostaniecie ten 10 tysięcy poziomu. Jednakże najciekawszą rzeczą w tym wszystkim jest informacja odnośnie wykonania zadania, ponieważ w lewym górnym rogu po wykonaniu każdego zadania pojawia się też informacja o jego ukończeniu, no i możemy tam zobaczyć ikonkę Klombo i bardzo ciekawą informację, którą przedstawili nam tam twórcy gry Fortnite, ponieważ możemy tam się dowiedzieć, że jest to sekretne wyzwanie Klombo, które znajduje się tak jakby pod tą górą śnieżną, no a na dole możemy przeczytać informację, czy Klombo hibernuje, czy może jednak się ukrywa. Tak więc jak sami możecie usłyszeć, albo Klombo obecnie hibernuje pod śniegiem w tych trzech miejscach, które przedstawiłem wam wcześniej na ekranie, albo po prostu ukrywa się przed tym, co dzieje się na wyspie, czyli przed bitwą pomiędzy urojonym reżimem a całą siódemką. Moim zdaniem osobiście Klombo obecnie ukrywa się przed tym, co dzieje się na tej obecnej wyspie w sezonie drugim rozdziału trzeciego, jednakże na to można wprost odpowiedzieć tym, że z tamtych górek wylatuje powietrze, co oznacza, że Klombo prawdopodobnie hibernuje i nadal śpi. Nie jest to jednak aż tak bardzo ważne ze względu na to, że w tym filmie chciałem wam po prostu przedstawić informację na temat tego, że Klombo nadal żyje i znajduje się na tej obecnej wyspie, jednakże albo po prostu poszedł znowu hibernować i z tego powodu nie ma go na wyspie, albo po prostu ukrywa się przed bitwą, która toczy się pomiędzy urojonym reżimem i całą siódemką. Dodam też od razu, że sam Klombo na pewno w późniejszym czasie powróci na tą obecną wyspę, na co wskazują te wszystkie rzeczy, które twórcy gry zrobili już po pierwszej aktualizacji tego obecnego sezonu drugiego w rozdziale trzecim, jednakże na obecną chwilę nie jestem w stanie wam przedstawić, kiedy dokładnie to wszystko się po prostu stanie. Moim zdaniem Klombo w ogóle nie powróci do Fortnite'a w tym obecnym sezonie drugim rozdziału trzeciego, żeby ktoś po prostu nie pomyślał, że mówię tutaj, że ogólnie nie powróci do Fortnite'a i jak już to według mnie powróci on dopiero w nowym sezonie trzecim rozdziału drugiego albo po bitwie pomiędzy urojonym reżimem i wcześniej wspomnianą siódemką. Temat ten jest naprawdę bardzo rozległy i na pewno w najbliższych kilkunastu dniach będziemy dostawać coraz więcej sekretnych zadań związanych z Klombo, jak i przy okazji kolejnych sekretów, które będą powiązane właśnie z tym dinozaurem i na pewno wszyscy gracze będą się po prostu cieszyć z tych informacji. Przy okazji pamiętajcie, że większość informacji odnośnie Klombo będzie pojawiało się dopiero po kolejnych aktualizacjach, które będą pojawiały się w Fortnite, a kolejna taka aktualizacja trafi do Fortnite'a dopiero za około 13 dni, czyli za 2 tygodnie w kolejny wtorek. Dlatego też przed tym kolejnym wtorkiem, który będzie, niestety, ale nie poznamy więcej szczegółowych informacji na temat Klombo, a jeżeli ktokolwiek z was chciałby zobaczyć na tym kanale w późniejszym czasie więcej informacji na jego temat, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem napiszcie po prostu Klombo. Jeżeli seria zobaczy dużo komentarzy o takiej treści pod tym odcinkiem, to nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każdy z was dostanie ode mnie po prostu serduszko. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące Klombo i jego ogólnego powrotu na naszą obecną wyspę w tym sezonie drugim rozdziału trzeciego.
Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym, jak i innymi tematami będę informował was na bieżąco w kolejnych moich odcinkach na kanale, tak więc też nie zapomnijcie o tej subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ktokolwiek z was ma jakieś ciekawe informacje prosto z świata Fortnite i chciałby mi je przedstawić, żebym je wykorzystał na kolejnym moim odcinku, to teraz możecie mi je wszystkie podesłać na moim prywatnym Discordzie bądź też na Instagramie, do których linki macie w opisie tego oto materiału. No i przy okazji w komentarzach pod tym oto odcinkiem dajcie koniecznie znać, czy cieszycie się ogólnie z powrotu Klombo na tą obecną wyspę i czy według was Klombo w późniejszym czasie trafi normalnie na wyspę. No i co, na sam koniec tego oto filmu przypomnę wam szybko, żebyście zostawili łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, jak i też pamiętali o tym, że jutro o godzinie 18:05 na tym kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, a ja wam dziękuję za oglądanie tego oto filmu i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na tym kanale. Yo!